Trądzik różowaty może rozwinąć się niemal u każdego, jednakże istnieją czynniki zwiększające prawdopodobieństwo jego wystąpienia. Przewlekły stan zapalny skóry może dawać różne objawy. Najczęściej są to mocne zaczerwienienia oraz wykwity występujące w centralnej części twarzy. Trądzik różowaty zazwyczaj diagnozuje się u kobiet o jasnej karnacji oraz skórze naczyniowej. Uśredniony przedział wiekowy pacjentów to trzydzieści do pięćdziesięciu pięciu lat. Choroba może pojawić się nagle bez wyraźnej przyczyny. Ważne jest, aby zgłosić się do specjalisty, który ustali przebieg leczenia. Oglądaj nasz film do końca, a dowiesz się wszystkich najważniejszych informacji na temat trądziku różowatego. Witaj na kanale Medycyna trzysta sześćdziesiąt. Znajdziesz tu dużo wiedzy na temat zdrowia, medycyny naturalnej, sportu oraz urody. Pamiętaj proszę, że informacje zawarte w filmie nie są poradą medyczną i nie mogą zastąpić konsultacji lekarskiej. Trądzik różowaty to przewlekły stan zapalny skóry, który najczęściej dotyka pacjentów o celtyckim typie urody. Ryzyko wystąpienia choroby zwiększa pierwszy i drugi fototyp skóry. Nie można również nie wspomnieć o predyspozycjach genetycznych. Okazuje się, że wyższe ryzyko rozwoju trądziku różowatego odnotowuje się u osób nerwowych i nadpobudliwych. W przypadku, gdy przyczyną dolegliwości są zmiany hormonalne, pojawiają się krostki, grudki, rumienie. Trzeba dodać, że schorzenie bardzo często dotyka kobiety w ciąży oraz w trakcie owulacji i menstruacji, a także okresie przekwitania. Łojotokowe zapalenie skóry także sprzyja zmianom trądzikowym. Z problemem borykają się najczęściej kobiety, jednak nie oznacza to, że nie dotyka on mężczyzn. W przypadku panów przebieg choroby jest o wiele cięższy. Nie można jednoznacznie powiedzieć, co jest odpowiedzialne za wywołanie trądziku różowatego. Potencjalnych przyczyn rozwoju choroby jest wiele, dlatego niezbędna jest konsultacja z lekarzem, a także profesjonalna diagnostyka. Warto wspomnieć, że schorzenie nazywane jest nerwicą małych naczyń krwionośnych. Oznacza to, że jego wystąpieniu sprzyja wzmożona reaktywność naczyń krwionośnych skóry. Winne zwykle są predyspozycje genetyczne, a także czynniki środowiskowe. Na zachorowanie są narażone osoby, które w wieku młodzieńczym borykały się z ostrym przebiegiem trądziku. Łojotokowe zapalenie skóry także może wywołać omawianą chorobę. Przyczyny trądziku różowatego to między innymi błędy w pielęgnacji twarzy, eksponowanie skóry na intensywne promieniowanie U V, niewłaściwie zbilansowana dieta, zaburzenia hormonalne, menopauza, używki, gwałtowne zmiany temperatury, leki z niektórych grup, nerwowość i nadmiar stresu, zmiany bakteryjne. Trądzik różowaty może być trudny w diagnozie. Należy wziąć pod uwagę, że nie w każdym przypadku objawy są takie same. Wiele zależy od stadium choroby.
U niektórych pacjentów przebiega ona łagodnie. W ostrym przebiegu zmiany są na tyle rozległe, że wywołują one ciężki w zniwelowaniu dyskomfort. Zmiany skórne zazwyczaj pojawiają się w centralnej części twarzy, a dokładniej w strefie T. Mowa tu o czole, nosie czy brodzie. Mogą one również pojawić się na policzkach. Jest to schorzenie przewlekłe, a więc nasilenie objawów bywa zmienne. Nierzadko pacjentom wydaje się, że dolegliwość minęła, po czym powraca ona ze zdwojoną siłą. Do objawów pierwszorzędnych można zaliczyć między innymi rumień przelotny lub stały, teleangiektazję, wypryski i grudki. Objawy drugorzędne to między innymi zmiany przerostowe, przesuszenie i pieczenie skóry, obrzęki, szczypiące zmiany skórne, objawy ze strony oczu. Można wyróżnić aż cztery postacie trądziku różowatego, a także jedną odmianę choroby. Właśnie dlatego u niemal każdego pacjenta przebiega ona nieco inaczej. Niezwykle istotne jest, aby pozostać pod opieką dermatologa nawet w przypadku, gdy uda się zwalczyć uciążliwe dolegliwości. Należy podjąć kroki, które zminimalizują szanse ich nawrotu. Postać rumieniowa z teleangiektazjami. W zdecydowanej większości przypadków ma ona charakter przejściowy. Na skórze pojawia się rumień o niezidentyfikowanej przyczynie. Naczynia krwionośne ulegają znacznemu rozszerzeniu. To zjawisko nazywane jest teleangiektazją. Bywa, że zmiany występują nie tylko na twarzy, ale również małżowinie usznej, karku, klatce piersiowej. Wielu pacjentów skarży się na pieczenie oraz swędzenie skóry. Postać grudkowo-krostkowa. Zmiany skórne pojawiają się zazwyczaj w strefie T, a ich podłożem jest rumień. Na pierwszy rzut oka wyglądają one jak trądzik młodzieńczy, ale nie mamy tutaj do czynienia z zaskórnikami. Wykwity mogą wystąpić na twarzy i szyi. Nierzadko pojawiają się obrzęki, zgrubienia, łuszczenie skóry. Postać przerostowo-naciekowa to najcięższa postać trądziku różowatego. Przewlekłe obrzęki oraz zgrubienia tkanki łącznej negatywnie wpływają na komfort codziennego życia. Zmiany skórne bywają bolesne. Nie można nie wspomnieć o ryzyku wystąpienia zmian guzowatych. Zwykle pojawiają się one w okolicy nosa, brody, czoła, powiek czy uszu. Postać oczna. Występuje ona równolegle z postacią przerostowo-naciekową. W ciężkim przebiegu trądziku różowatego mogą pojawić się rozmaite dolegliwości ze strony oczu. Mowa tutaj między innymi o zapaleniu spojówki, rogówki lub tęczówki, gradówce, rogówce. Odmiana ziarniniakowa występuje bardzo rzadko. Jest to niestandardowa postać choroby, która objawia się żółtymi oraz brunatnymi grudkami.
Oprócz tego dochodzi do powstania grudek, które najczęściej rozwijają się w okolicy dolnej części powiek oraz policzków. Może pojawić się lekkie zaczerwienienie skóry. Wspomniane zmiany mogą pozostawić widoczne blizny. Nie można jednoznacznie określić, co jest odpowiedzialne za wywołanie trądziku różowatego. Z tego powodu konieczne jest indywidualne dopasowanie przebiegu leczenia. Postępowanie terapeutyczne nie może stanowić gwarancji stuprocentowego wyleczenia, ponieważ nie da się przewidzieć, czy schorzenie nie powróci w przyszłości. Priorytetem jest złagodzenie uciążliwych dolegliwości, które negatywnie wpływają na komfort życia pacjenta. Zmiany trądzikowe zlokalizowane na twarzy bardzo często stanowią źródło ogromnych kompleksów. Ważne jest, aby nawet po złagodzeniu objawów pozostać w kontakcie ze specjalistą. Pacjenci ze zdiagnozowanym trądzikiem różowatym powinni mieć świadomość, że prowadzony tryb życia bezpośrednio wpływa na stan skóry. Właśnie dlatego tak istotne jest to, aby wyeliminować czynniki, które zwiększają ryzyko zaostrzenia objawów. Trzeba zrezygnować z używek, a w szczególności z wysokoprocentowego alkoholu. Papierosy również sprzyjają nasileniu się zmian chorobowych. Trądzik różowaty mogą wywoływać niektóre leki. W takiej sytuacji warto zastanowić się nad możliwością ich zmiany. Należy unikać spożywania kawy, a także gorących oraz ostrych potraw. Istotne, aby unikać gwałtownych zmian temperatury. Kolejną ważną kwestią jest ochrona skóry przed promieniowaniem U V. W leczeniu trądziku różowatego stosuje się również terapię farmakologiczną. Może ona zostać wdrożona na każdym etapie schorzenia. W niektórych przypadkach wskazane jest przyjmowanie antybiotyków o działaniu miejscowym lub ogólnym. Powinny one zawierać między innymi erytromycynę, tetracyklinę, klindamycynę. Przyjmowane leki mają przede wszystkim działać bakteriobójczo oraz antybakteryjnie. Ich zadaniem jest również zwalczanie grzybów i pierwotniaków. Jeśli antybiotykoterapia nie przynosi pożądanych efektów, to należy zmienić grupę przyjmowanych leków. Lekarz może przepisać środki farmakologiczne z grupy makrolidów. Pochodne witaminy A skutecznie zmniejszają aktywność gruczołów łojowych. Leczenie trądziku różowatego nie może opierać się wyłącznie na metodach domowych, jednak warto się im przyjrzeć. Dzięki nim można zwiększyć skuteczność wdrożonej terapii. Podstawę stanowi świadoma pielęgnacja skóry. Należy stosować wyłącznie produkty o bezpiecznym i wartościowym składzie. Świetną opcją są dermokosmetyki do pielęgnacji skóry wrażliwej oraz skłonnej do podrażnień. Ich główną rolą jest ochrona warstwy lipidowej, a także jej dogłębne nawilżenie. Warto wybierać artykuły, które zawierają w swoim składzie między innymi witaminy E, K, P P, wyciąg z kasztanowca, ekstrakt z miłorzębu japońskiego lub nagietka.
Warto, aby kosmetyki pielęgnacyjne zawierały także pantenol oraz alantoinę. W domowym leczeniu trądziku różowatego powinny znaleźć się zioła. Na uwagę zasługuje między innymi kopytnik, zielona herbata, rumianek, złocień, arnika górska. Ekstrakty roślinne są w pełni naturalne, dzięki czemu nie stanowią zagrożenia dla skóry. Nie tylko wzmacniają one naczynia krwionośne, ale również usprawniają przepływ krwi. Działają przeciwbakteryjnie i przeciwzapalnie. Zmniejszają zaczerwienienia skóry i wyrównują kolory cery. Trzeba wspomnieć również o ich przeciwdziałaniu wolnym rodnikom, które stanowią źródło wielu chorób i wywołują przedwczesne starzenie komórek organizmu. Wsparciem w łagodzeniu objawów trądziku różowatego są preparaty żelaza oraz witamina B dwanaście. Nie można zapomnieć o właściwej diecie oraz regularnej aktywności fizycznej. Styl życia ma duży wpływ na przebieg chorób skóry. Istotne, aby systematycznie wykonywać badania kontrolne. Dobrze jest również wdrożyć suplementację, szczególnie w przypadku niedoboru witamin lub żelaza. Oczywiście ten fakt należy skonsultować z lekarzem. W leczeniu domowym pomocne są również filtry przeciwsłoneczne. Całkowite wyleczenie trądziku różowatego jest niemal niemożliwe. Należy wziąć pod uwagę, że jest to choroba przewlekła, więc uciążliwe dolegliwości mogą pojawiać się, a chwilę później znikać i nawracać. Podczas leczenia stosowane są preparaty miejscowe, leki ogólne oraz zabiegi chirurgiczne. Podstawą terapii jest złagodzenie istniejących zmian oraz zahamowanie rozwoju kolejnych niedoskonałości. W przypadku najcięższego przebiegu choroby mogą pojawić się trwałe blizny, które nie prezentują się estetycznie. Należy wspomnieć, że nierzadko występują one również u pacjentów, którzy mechanicznie usuwają wypryski i niedoskonałości. Dziś to już wszystko. Jeśli informacje zawarte w filmie były dla Ciebie pomocne, zostaw proszę łapkę w górę. Będzie to nas motywować do dalszej pracy nad kanałem. Daj znać w komentarzu, czego chcesz się dowiedzieć w kolejnych odcinkach. Subskrybuj nasz kanał i wciśnij dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o nowych filmach. Udostępnij ten film znajomym, możesz w ten sposób komuś pomóc. Bądźcie zdrowi!